W nim
Stormin Norman Parke!
Norman 86 kg. Zapraszamy jego przeciwnika, a jest nim
Paweł Popek Mikołajów!
118 kg. No więc jest spora różnica. Panowie, face to face.
You're gonna see tomorrow.
I'm gonna smash your boy.
Okay, let's see tomorrow.
Tomorrow night, I'm gonna smash your boy.
Okay, let's see.
Let's wrestle. <laughs>
Norman, you haven't been fighting in MMA almost for 2 years. What does it mean for you now?
Yeah, it's been a long time. Last year, I've just been doing boxing fights. No one wants to step up to the plate to fight me MMA, so Popek's the only guy to step up and fight me in MMA here in this federation, so I'm excited. But 2 years it's been since I had this last fight, and I've got a chip on my shoulder since this time, so now I'm hungry. Tomorrow night, I'm very hungry to... I do whatever it takes to win this fight. Everything. I will do whatever it takes to win, and I will be victorious tomorrow.
Spytam się Normana, co to dla niego znaczy, bo prawie po 2 latach wraca do formuły MMA, mówi, no tak, nikt nie chciał ze mną zawalczyć w innych formułach, tylko boks. Popek jako jedyny się odważył. Jest głodny tej walki i chce to udowodnić. Popek doesn't believe you that you're gonna do wrestling with him or grappling on the ground. Could you tell us, is it true or not? You're gonna plan this?
<laughs> If Popek wanted to fight boxing, I'll fight him boxing. But he has signed the contract to fight MMA, so of course we're going to grapple. Like, MMA is not just boxing, MMA is kicks, no elbows, we're not allowed elbows, lucky for him. So 100% I'm going to test his takedown defense. It's part of my game, it's a strong point of my game, so I'm going to test Popek on takedowns to see how it goes.
Oczywiście to jest moja formuła, nie można tu używać łokci, ale pokażę, na pewno przetestuję to, czy da się obalić Popka. I tak, będę z nim robił grappling, będę z nim robił wrestling.
Popek, no właśnie, jak to jest? Ponad 30 kg różnicy. Wierzysz mu teraz, czy nie? Bo powiedział to publicznie.
Zobaczymy jutro.
Jaki jest plan na tą walkę? Bo na pewno tobie będzie ciężej dotlenić te mięśnie niż Normanowi.
Tak, to na pewno, ale ja jestem dobrej myśli, przygotowany. Jedziemy jutro i jadę na wakacje.
A dokąd?
<laughs> Chuj wie.
Byliśmy, słuchajcie, powiem tak, spędziliśmy dzień z Popkiem, tak jak oczywiście dla fejmu. Ja nie wiedziałem, żeby tak szybko mu łapy chodziły jak teraz. A co dalej, no to się okaże jutro.
Jeżeli mam szybkie rączki, no to kurwa. Jedziemy.
I o to chodzi.
Let's make a deal. If you beat me tomorrow, if, big if, my next fight, I tattoo I love Popek for my next fight.
Wow!
But hey, come back, come back. <laughs> When I win tomorrow, your next rap song, I want you to mention me in your next rap song. We got a deal.
Deal.
Okej, panowie się... Norman złożył propozycję, jeżeli tylko szybko powiem. Umówmy się tak, jeżeli jutro wygrasz ze mną Popek, to ja sobie wytatuuję twoje imię, nazwisko czy Popek. You gonna tattoo Popek?
I love Popek.
A, kocham Popka i tyle, every day. A jeżeli to wygra Norman, to Popek nawinie o nim zwrotkę w nowym kawałku.
Tak jest.
Okej, więc mamy deal. Grubo. Thank you.